Sześć ostatnich meczów o czternastej czterdzieści pięć, licząc zeszły sezon i dwa lata wcześniej, przegraliśmy i dzisiaj w siódmy z rzędu dopiero <laughs> wygraliśmy. Cieszymy się ogromnie i to wspaniałe uczucie móc z powrotem grać i jechać na wyjazd, zapakować walizkę, pojechać autokarem. Zapomnieliśmy, że tak powiem, o takich najprostszych rzeczach, które, które zawsze robiliśmy. E, więc to jest na pewno nieocenione uczucie. Zresztą można powiedzieć, że my bardzo długo tak kolokwialnie paliliśmy sprzęgło jeszcze przed kowidem, bo cały czas czekaliśmy na następny mecz. Wypadł nam mecz z Jastrzębiem, wypadł nam mecz z Warszawą, wypadł nam mecz później z Olsztynem jeszcze i tak ciągle staliśmy w tych blokach startowych, byliśmy gotowi do, do meczów, ale ciągle tych meczów nie było, więc no ogromnie cieszymy się, że w końcu zagraliśmy i po długich trzydziestu dwóch dniach to był nasz pierwszy mecz po takiej długiej przerwie, więc fajnie, to świetne uczucie, a tym, tym lepsze, że udało się dzisiaj wygrać mecz trzy do zera, bo troszeczkę obawiałem się jak, jak ze zdrowiem chłopaków i bardzo bałem się, żeby ten mecz, gdyby ten mecz miał trwać dłużej, cztery pięć setów, to obawiam się, że mogłoby być różnie. Cała nasza praca to jest zawsze proces, tak? I nawet jak mówimy już o graniu, o, o starcie ligi, to i tak zawsze potrzeba tych kilku tygodni na takie dotarcie się i no, my, u nas ten proces został gdzieś tam zaburzony, tak? Najbardziej brakowało nam grania i rytmu grania, bo tak naprawdę pomiędzy meczem z Nysą a Gdańskiem było dziesięć dni przerwy i, i chłopaki sami mówili, że wyszli na mecz w Gdańsku i tak troszeczkę nie bardzo, nie bardzo wiedzieli, gdzie są i, i uważam, że z jednej strony dobrze, że będziemy teraz grali z dużo większą regularnością i częstotliwością, bo pomoże nam to na pewno w takim złapaniu dobrego rytmu gry. Natomiast no, z drugiej strony musimy też bardzo uważać na zdrowie chłopaków, bo, bo będziemy mieli takie mini maratony gdzieś tam w grudniu i w styczniu, więc włączając w to jeszcze rozgrywki Ligi Mistrzów, więc no, myślę, że zarządzanie zdrowiem i siłami chłopaków będzie tutaj bardzo istotne.
Cieszymy się, że wróciliśmy do treningów, że jesteśmy w pełnym składzie. Yy, dzisiaj bez Duszana jeszcze, ale, ale już wszyscy spotykamy się w szatni i to naprawdę cieszy, że teraz możemy się skupić tylko i wyłącznie na, na trenowaniu i, i na meczach. Tak, właśnie to było najgorsze chyba, że, że każdy yy, wrócił w, na innym etapie yy, fizycznym i coś tam w miarę możliwości robiliśmy oczywiście z trenerem yy, od przygotowania, z trenerem Maćkiem, ale wiadomo, że to nie jest to samo. Ćwiczyliśmy na Zoomie, więc o, nie zapuściliśmy się bardzo, ale na pewno powrót był, był ciężki i teraz nas czeka trochę meczów do nadrobienia. Zagraliśmy naprawdę dobrze, bo na, nasza forma mogła stać pod znakiem zapytania po tej przerwie. Mieliśmy ponad miesiąc bez, bez grania, więc to na pewno był znak zapytania, ale cieszymy się, że, że tak to dzisiaj wyglądało, że, że byliśmy jednością na boisku i że sprawiało nam to frajdę.
Skłamałbym, jakbym nie powiedział, że, że liczyliśmy na, na to, że jednak ten wirus zdziesiątkuje tutaj drużynę Skry, natomiast te powroty są spektakularne. Nie tylko drużyna z Bełchatowa, ale tak samo drużyna z Katowic, która rozgromiła Radom. Także No to jest jedna wielka loteria. Ja nie chcę tutaj absolutnie zwalać winy na wirusa, że przegraliśmy. Każdy ma takie same warunki. Jeden przed kwarantannę wcześniej, drugi trochę później. Natomiast no, Bełchatów naprawdę zagrał bardzo dobrze, zasłużenie wygrał. Wydaje mi się, że, że my dzisiaj zagraliśmy jedno ze słabszych spotkań w tym sezonie. No nie postawiliśmy się w żadnym elemencie, nie było takiego, można powiedzieć, po siatkarsku, jak my to mówimy, punktu zaczepienia, żeby, żeby się zaczepić i żeby gdzieś ten wynik gonić. No niestety, to nie był nasz dzień, natomiast może dobrze, że, że to nie był nasz dzień w meczu z Bełchatowem, który gra zupełnie inne cele niż z drużynami z tej części tabeli, gdzie, gdzie my jesteśmy i, i tak jak mówię, może dobrze, że to wyszło dzisiaj, że taki zimny kubeł na głowę zimnej wody, bo za chwilkę wyruszamy na mega ważny dla nas mecz do Olsztyna i, i tam trzeba będzie się bić jako życie.